Amen.
Chwała Bogu, witam wszystkich w imieniu Pana Jezusa Chrystusa.
Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Cieszę się, że wszyscy się obudzili. Kto się nie obudził, ręka w górę. <laughs> Ewa się jeszcze nie obudziła. <laughs> Konrad zamroczony. Dobrze, kochani, rozpoczniemy dzisiaj psalmem sto trzecim, fragmentem tego psalmu. Psalm sto trzy. To tak patrzycie na mnie, a Biblii nie otwieracie? Czekacie, aż Krystian wam otworzy, nie? To idziecie na łatwiznę. Krystian, nie otwieraj. <laughs> Otwórz, otwórz. Psalm sto trzeci. Marysia, od pierwszego. Od pierwszego. Psalm sto trzy. Błogosław duszo moja Panu i wszystko, co we mnie, imieniu Jego świętemu. Błogosław duszo moja Panu i nie zapominaj wszystkich dobrodziejstw Jego. On odpuszcza wszystkie winy Twoje, leczy wszystkie choroby Twoje. On ratuje od zguby życie Twoje. On wieńczy Cię łaską i litością. On nasyca dobrem życie Twoje, tak iż odnawia się jak u orła młodość Twoja. Pan wymierza sprawiedliwość i przywraca prawo wszystkim uciśnionym. Objawił Mojżeszowi drogi swoje, synom Izraela dzieła swoje. Miłosierny i łaskawy jest Pan, cierpliwy i pełen dobroci. Nie prawuje się ustawicznie, nie gniewa się na wieki. Nie postępuje z nami według grzechów naszych, ani nie odpłaca nam według win naszych. Lecz jak wysoko jest niebo nad ziemią, tak wielka jest dobroć Jego dla tych, którzy się Go boją. Jak daleko jest wschód od zachodu, tak oddalił od nas występki nasze. Jak się lituje ojciec nad dziećmi, tak się lituje Pan nad tymi, którzy się Go boją. Bo On wie, jakim tworem jesteśmy, pamięta, żeśmy prochem. Dni człowieka są jak trawa, tak kwitnie jak kwiat polny. Gdy wiatr nań powieje, już go nie ma i już go nie ujrzy miejsce jego. Lecz łaska Pana od wieków na wieki dla tych, którzy się Go boją, a sprawiedliwość Jego dla synów ich synów, dla tych, którzy strzegą przymierza Jego i pamiętają o wypełnieniu przykazań Jego. Pan na niebiosach utwierdził swój tron, a królestwo Jego panuje nad wszystkim. Błogosławcie Panu, aniołowie Jego potężni siłą, wykonujący słowo Jego, aby słuchano głosu słowa Jego. Błogosławcie Panu wszystkie zastępy Jego, słudzy Jego, pełniący wolę Jego. Błogosławcie Panu wszystkie dzieła Jego, na wszystkich miejscach panowania Jego. Błogosław duszo moja Panu.
Chciałbym, żebyśmy, e, kiedy powstaniemy, kiedy będziemy uwielbiać naszego Pana, żebyśmy nastawili nasze dusze na uwielbienie dla Pana. Nastawili. Co to znaczy? To trochę jest tak, że my mamy coś zrobić. Mamy przyjść i coś uczynić. Mamy nastawić się na to, że przychodząc na to miejsce, oddajemy Bogu naszemu chwałę. Amen? To wiele zależy od naszej postawy. E, jaką postawę my prezentujemy, przychodząc tutaj na to miejsce. Możesz przyjść, usiąść i czekać, aż się coś wydarzy. E, czekać bez e, biernie, tak? Bez, nie, bez zrobienia czegokolwiek. Możemy czekać biernie. Ale możesz przyjść, przychodząc na to miejsce, powiedzieć: błogosław duszo moja Panu. Moja duszo, oddawaj chwałę Bogu. Dlaczego? Bo On z- wykonał wiele dobrodziejstw dla mnie. Bo On odpuszcza wszystkie winy moje. Bo On leczy wszystkie choroby moje. Tak? Psalmista mówi: błogosław duszo moja Panu. On mówi do swojej duszy: oddawaj Bogu chwałę. Moja duszo, oddawaj Bogu chwałę dla Jego wielkich dobrodziejstw, które dokonał w moim życiu. Dlatego, że przebacza mi wszystkie winy. Dlatego, że leczy wszystkie moje choroby. On jest godzien chwały. Amen? Dlatego, kiedy teraz powstaniemy, nastawmy się na to, by oddać Jemu chwałę. Bez względu na to, jakie masz uczucia, jakie masz odczucia, siedząc teraz, kiedy wstaniesz, powiedz: moja duszo, teraz oddawaj Bogu chwałę. Teraz jest czas chwały dla naszego Pana. Amen? Kiedy Kościół się zgromadza, kiedy oddaje Bogu chwałę, to jest wspólne świętowanie imienia Jezusa Chrystusa. Amen? To jest świętowanie, celebrowanie Jego imienia, tak? To jest celebrowanie tego, co On dokonał dla nas. Tego, co się wszyscy, tego, co się zawiera w odkupieniu, które mamy w Jezusie Chrystusie. To jest celebrowanie tego. To jest oddawanie chwały za to, że On przebaczył nam grzechy, że uwolnił nas od grzechów, że uwolnił nas od wszelkiego zniewolenia i uzdrowił od wszelkiej choroby. Amen? Powstańmy. Drogi Boże, dziękuję Ci za to, że